Od 28 lutego inspektorzy z Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Legionowie prowadzą kontrolę zakładów spożywczych pod kątem wykorzystywania przez nie soli wyprodukowanej na bazie soli wypadowej.
Powiatowy Sanepid przeprowadził kontrolę we wszystkich punktach producenckich i tych dystrybucyjnych, w których mogła się znaleźć podejrzana sól.
Sprawdzono zakłady przetwórstwa spożywczego, hurtownie, piekarnie, kiszalnie i inne tego typu zakłady. Ponieważ na terenie powiatu legionowskiego najwięcej jest producentów pieczywa, to właśnie na nich w pierwszej kolejności skupiła się uwaga inspektorów sanepidu.
Bez względu na to, czy dojechaliśmy do każdej piekarni, to właściwie w pierwsze 2 dni kontaktowaliśmy się prawie ze wszystkimi tymi piekarniami, żeby mieć orientację skąd, gdzie zaopatrują się w sól do produkcji.
Kontrole nie wykazały, aby którykolwiek z zakładów spożywczych działających na terenie powiatu legionowskiego korzystał z soli pochodzącej od firm wykorzystujących do jej produkcji sól wypadową.
Występuje pełna współpraca ze strony czy to piekarni, czy to innych punktów, w których używana jest sól. Nawet przedsiębiorcy sami przywożą sól, którą nabyli w hurtowniach, do zbadania w sanepidzie po to, by być przekonanym o tym, że żywność, którą produkują, jest dobrej jakości. W związku z tym nie ma obaw, że w tej chwili w obrocie może być żywność produkowana przez producentów tutaj na naszym terenie niewłaściwego pochodzenia.
Zawdzięczamy to przede wszystkim czujności legionowskich inspektorów. Podczas kontroli wyszło bowiem na jaw kilka niepokojących faktów. W dwóch przypadkach stwierdzono, że sól w zakładach została w ostatniej chwili zamieniona przez warszawską hurtownię spożywczą. Były to na szczęście niewielkie ilości. W jednym przypadku 6 worków, w drugim 2.
Ci ludzie oczywiście byli przerażeni, więc absolutnie nie byli za tym, żeby cokolwiek przed nami kryć i dopytywali, jak sprawa wygląda. Byli nieświadomi, ponieważ na wszystkich fakturach, które otrzymywali razem z zakupem soli z hurtowni, o której mówię, widnieją zapisy sól ważona. Bez pochodzenia nazwy producenta tej soli.
Znacznie poważniej wygląda sytuacja z 6 tonami soli i peklosoli zabezpieczonej w jednej z hurtowni na terenie powiatu. Co prawda posiadała ona certyfikat mówiący o tym, że do jej produkcji nie wykorzystywano soli technicznej, ale została zakupiona od producenta, który 29 lutego, czyli dzień po tym jak dokonano jej sprzedaży i rozpoczęły się kontrole, został dopisany jako czwarty do listy 3 zakładów objętych nadzorem prokuratorskim.
Ponieważ odbiorcami soli z tej hurtowni były zakłady spoza naszego terenu i zakłady podlegające inspekcji weterynaryjnej, krótko mówiąc zakłady mięsne, bo więcej było tej peklosoli niż soli. Powiadomiliśmy państwowego powiatowego inspektora i sanitarnego, i weterynaryjnego.
Sól została zabezpieczona i dopóki nie będą znane wyniki jej badań, nie zostanie dopuszczona do obiegu. Kontrole prowadzone przez inspektorów sanepidu mają trwać do odwołania.